Proszę, proszę Ciebie, żebyś się przedstawił i w kilku zdaniach przybliżył swoją osobę.
Mam na imię Wojtek, jestem e, niedoszłym studentem. Nie dostałem się niestety na studia. E, interesuję się głównie mitologią wschodu, głównie Japonii, językiem japońskim, japońską muzyką oraz mangą i anime.
Skąd się wziął, y, wzięło zafascynowanie y, właśnie japońską kulturą?
O, powiedzmy, że od dziecka mam coś takiego. Em, Wynika to głównie z tego, iż od dziecka oglądałem japońskie kreskówki i tak mi zostało.
Na jaki kierunek aplikowałeś na uczelni?
No, japonistyka oraz anglistyka. Niestety na żaden się nie dostałem.
Mm.
Ale proszę was o ciszę.
Wojciech, powiedz, y, jak siebie widzisz za dziesięć lat?
Ech, ciężko powiedzieć, nie mam żadnych sprecyzowanych planów. Na razie moim głównym celem jest w ogóle podjęcie pierwszej pracy i uzyskanie doświadczenia.
A w, w, jakiej, w jakiej pracy byś siebie widział?
Ech, ciężko powiedzieć, ponieważ nie posiadam e, żadnych specyficznych kwalifikacji, więc teoretycznie mógłbym podjąć każdą pracę.
Czyli mógłbyś na przykład zamiatać ulicę, gdyby dobrze płacili.
No, niekoniecznie.
Czyli jednak nie każda praca.
Powiedzmy, że są zawody, których, no, których wolałbym nie wykonywać.
Dobrze, y, powiedz w kilku, w kilku y, słowach, jak opisują ciebie twoi znajomi?
No, raczej jako outsidera. Z reguły twierdzą, że za bardzo trzymam się z boku i unikam kontaktu.
Dlaczego unikasz kontaktu?
Hmm, nie wiem, tak mi zostało po prostu.
Czy masz jeszcze coś do powiedzenia?
Nie.
Dziękuję.